Cześć, dzień dobry wszystkim Wam. Jak widzicie, już zrobiłam śniadanie i teraz szybko się ubieram i będę się szykować do pracy. Gdzieś tam w tle widzę, że Lea jeszcze śpi. Lea, jesteśmy spóźnione, albo na pewno się spóźnimy, ale też muszę się jeszcze ubrać. Robiłam śniadanie, a dzisiaj Was zabieram na dzień sesji zdjęciowych. Jedziemy zrobić zdjęcia. Będę też pewnie nagrywać dla Was prezentację, bo bardzo mi zależy na tym, żeby się pojawiły. No i też pewnie zabiorę Was na taki dzień w pracy i pewnie tym dniem będę też kończyć tego vloga. Więc zostańcie ze mną, jeśli jesteście ciekawe i zobaczymy, co tam fajnego dzisiaj się wydarzy. Ubieram jeszcze kolczyki z naszej nowej kolekcji Laurelli. Na moim blogu gdzieś jest tutaj taki film z prezentacją tego, w sensie ich, biżuterii Laurelli. Dzisiaj zakładam moje ulubione kółka, takie zwykłe. Ale one są zwykłe i niezwykłe, bo one są takie grubsze, bardzo fajnie się prezentują. No i będą też pasować mi dzisiaj na zdjęciach. O, super. A co najważniejsze, nie uczulają. To jest dla mnie bardzo istotne, bo mnie zawsze kolczyki uczulają, więc te kolczyki absolutnie polecam. Ja już jestem ubrana, mam na sobie koszulę, która jest właściwie prototypem koszuli w Laurelli, ale nie wrzuciłam jej na stronę internetową i też właściwie nie zleciłam jej do produkcji, bo wydawało mi się, że w sumie mamy już dosyć dużo koszul. Pewnie dzisiaj będę w niej sporo nagrywać, więc będziecie mogły przyjrzeć się, przyjrzeć się, jak wygląda i może akurat powiecie, że powinnam ją wypuścić, to wtedy na pewno się nad tym zastanowię. A teraz spakujmy razem moją torbę do pracy i będziemy też pakować dodatki do zdjęć. Oczywiście pierwsze, co wkładam, to jest mój iPad, notatnik, opaska. Dzisiaj będzie naprawdę bardzo pasować do jednej sukienki, której będę robić zdjęcia. I teraz idziemy dalej po więcej dodatków. Ok, okulary. Pewnie jesteście przerażone teraz, że rzucam je tak luzem, ale <laughs> tak. Torebka, bo też będzie pasować i to jest, zobaczcie, komplet z tą opaską. O, tu mam opaskę Prady i to jest komplet torebka do niej. I tutaj jeszcze moja zielona Bottega. I co ja jeszcze chciałam do dzisiejszych zdjęć zabrać? A właśnie, co najważniejsze, aparat. Również wrzucam go tak <laughs> luzem.
Słuchawki e, takie na odstresowanie, jak będziemy jechać w trakcie zdjęć, chociaż pewnie skończy się tym, że będziemy rozmawiać. Wrzucam również myszkę, którą otrzymałam od męża w prezencie. I jeszcze na koniec moje poranne kanapki. Cześć, my już tutaj jesteśmy gotowe w windzie. Tak prezentuje się koszula. Leośka dzisiaj troszkę niewyspana. E, rano nie mamy dużego problemu ze względu na to, że Lea nosi mundurek szkolny. Noszą takie czerwone koszulki, bluzy, sukienki. O, właśnie takie. <laughs> No i moje buty do dzisiejszych zdjęć. Wydaje mi się, że będą też
Ale to nie są tylko z krótkim rękawkiem. To są takie części, jak jest ciepło.
różnego rodzaju długości.
Jak jest ciepło, to są takie.
No właśnie. Czyli macie duży wybór. Zauważyć, ja już jestem w pracy. Dziewczyny tutaj przygotowały dla mnie rzeczy, które dzisiaj będę nagrywać i prezentować na swoim e, Instagramie. Mam tutaj kilka takich nowości, różne koszule i sukienki. Troszkę mi to czasu zajmie, a jadę później od razu na zdjęcia, dlatego e, pozwólcie, że troszkę zniknę i nie będę robić równocześnie prezentacji tutaj na mojego vloga. Jeśli jesteście ciekawe, co się pojawiło, to możecie znaleźć to na moim Instagramie. Postanowiłam, że chociaż w lustrze będę Wam pokazywać, co dzisiaj nagrywałam jeszcze, e, więc prezentowałam taką sukienkę ze stuprocentowej wiskozy z paskiem. Ona ma, zobaczcie, tutaj kieszenie. E, możemy nosić ją właśnie związaną i taką skróconą, e, lub wersję długą, gdzie rozwiązujemy ten pasek i ta sukienka e, jest wtedy taką fajną, luźną, dłuższą sukienką. Teraz zrobiłam prezentację takiej nowej sukienki naszej w kolorze czarnym, tutaj z taką falbaną na dole. Ona ma też kieszenie i ma super wycięcia po bokach. E, niesamowicie mi się podoba, to jest bardzo wakacyjna i mocno wycięta, co jest na pewno jej ogromnym atutem. Jeszcze Wam zaprezentuję ją w takiej wersji. Jestem ciekawa, jak Wam się podoba, dlatego <laughs> dajcie znać w komentarzu. Teraz mam na sobie jeszcze taką sukienkę koszulową, która również pojawiła się na naszej stronie internetowej w dwóch wersjach kolorystycznych, białej i takiej fuksjowej. Jest to alternatywa do tego, żeby nosić eleganckie rzeczy do pracy, ale móc czymkolwiek zaszaleć i tym szaleństwem dla nas jest ta doszyta tutaj kamizelka. Mam nadzieję, że Wam się podoba. Nie wiem, kiedy będę wrzucać tego vloga, podejrzewam, że pewnie dopiero jutro rano, ale wtedy jeszcze będą te prezentacje na moim Instagramie, więc zajrzyjcie. No i też zapiszę je w e, wyróżnionych relacjach, żebyście mogli zobaczyć, o, dodał się film, e, bo tutaj czekam na bieżąco, Wam dodaję, e, więc przebieram się w kolej. My już jesteśmy w trasie z Mateuszem, jeszcze ma różowe włosy, ale tak jak ostatnio vlogowaliśmy, mówiliśmy, że Mateusz będzie zmieniał kolor na niebieski i niestety faktycznie ten kolor zmienia, szkoda, bo ten różowy jest piękny.
Ale będzie różowy.
E, ale widzicie, mówi, że jeszcze będzie różowy. W ogóle Mateusz teraz e, uczy się farbować włosy i chyba cały zespół zaraz różowy będzie miał, bo już jednej koleżance też pofarbował. Ale dobra, słuchajcie, my lecimy na zdjęcia. Tutaj z tyłu, jak widzicie, mamy sukienkę, nie sukienkę, sorry. Boże, dlaczego ja mylę sukienki i spódniczki? Nie wiem. E, mamy bluzkę i spódniczkę, bluzkę w serduszka, mamy błękitną sukienkę. Będę robić zdjęcia też tej sukienki, jakieś tak poprawiać, coś dodatkowego robić. Mimo że te, które my zrobiliśmy, są piękne, to jeszcze chciałam coś dla, dla siebie dorobić. E, I czy ja mam jeszcze jakąś nowość? Mateusz, na pewno czegoś zapomnieliśmy. Nie wiem czego. A, wiem. E, mam jeszcze taką nowość, błękitną sukienkę, która dzisiaj wieczorem powinna się pojawić. Film wrzucę pewnie jutro rano, czyli wczoraj wieczorem się pojawiła. Tutaj sobie teraz rozmawiamy o moim vlogowaniu. Mateusz mówi, że ten godzinny vlog był trochę za długi. Też mi się tak wydawało, ale nie wiedziałam, co z niego wyciąć. Mogłam sobie podzielić na dwie części. Faktycznie Mati ma rację. My jedziemy teraz, słuchajcie, do takiej restauracji, która jest tutaj w Poznaniu, bo ja często mam tak, że jak na przykład przejeżdżam, czy Leo odbieram ze szkoły, czy po prostu jadę gdzieś e, coś załatwić, to sobie obserwuję i od razu widzę na przykład jakąś stylizację w jakimś miejscu. I jest taka restauracja I Jeżyce, to jest taka restauracja włoska, ja tam chyba raz jadłam. E, bardzo fajne jedzenie. No i ona ma taki właśnie fajny klimat włoski w sumie, tak z zewnątrz. Ona jest zamknięta, otwierają do, ją dopiero o godzinie czternastej, ale właśnie jadę tam zrobić zdjęcia jakiejś stylizacji, bo bardzo, bardzo mi się podoba. Mam nadzieję, że nie będzie tam e, słońca, bo jeśli nie będzie słońca, to te zdjęcia faktycznie wykonam, albo chociaż jakąś rolkę. E, mam nadzieję, że właściciel tej restauracji się nie obrazi, że robię zdjęcia na tle jego budynku, więc e, pozdrawiam, jedziemy. Na pewno przyjdziemy też kiedyś e, coś, coś zjeść jeszcze dobrego. E, no a później, nie wiem, będziemy sobie troszkę krążyć po Poznaniu i szukać e, jakiejś lokalizacji. Dzisiaj mam to nie do końca rozplanowane, przez co pewnie zajmie mi to troszkę dłużej czasu niż zwykle, chociaż znając życie nie. <laughs> piętnaście minut do domu.
piętnaście minut i do domu.
Nie, i do pracy, nie do domu.
<laughs> I do pracy, no tak.
No tak. No w sensie to też jest praca, że jeździmy i przygotowujemy to, e, ale właśnie jak tylko jest słońce, to mi się, Mati, od razu chce bardziej pracować, a tobie? W sensie chodzi o to, że bardziej pracować w plenerze i, i tworzyć.
Dokładnie.
To jest najlepszy czas. Ja bym chciała w ogóle tak zawsze w okresie na przykład zimowym e, wyjeżdżać z Polski e, i pracować sobie gdzieś właśnie w jakimś ciepłym miejscu, tak jak na przykład w grudniu jeżdżę do Hiszpanii, jak byłam teraz miesiąc, no to mega dużo rzeczy zrobiłam. E, A tutaj nas później po prostu ta pogoda bardzo ogranicza, a wy, nasze kochane klientki, bardzo, bardzo lubicie, gdy robimy dla was plenery. No i też właśnie widzimy, że to ułatwia wam wtedy wybór ubrania. To jest, to jest fajne. Ja też właśnie wolę takie plenery niż studio. A ty?
Oczywiście, że plenery, ale właśnie do, co do y, pogody, to tylko i wyłącznie dwadzieścia plus stopni. To jest, po prostu chce się żyć.
Dokładnie. Ale też, żeby nie przekraczało Mateusz trzydziestu.
Wtedy jest najlepsza pogoda.
No i to moje. No.
<laughs>
Ale taka, wiesz, Hiszpania, Poz- Poznań?
Tak, ale ty niedługo jedziesz do Chorwacji. Ile tam jest teraz stopni, sprawdzałeś?
O Jezus, nie wiem, nie sprawdzałem.
A, my teraz jak byliśmy na wyjeździe, mieliśmy tak około dwadzieścia trzy, dwadzieścia cztery i to była dla mnie idealna pogoda. No więc jeśli jesteście za tym, żebyśmy częściej wyjeżdżali <laughs> robić zdjęcia zimą w ciepłym miejscu, to my jesteśmy też chętni na tak. W ogóle teraz myślę bardzo o kolekcji jesiennej, gdzie zrobimy zdjęcia i gdzieś tam w głowie mi siedzi Norwegia.
Norwegia.
Norwegia, tak.
Albo, Is- albo na Islandii.
No ale wiesz co, Mati, e, ogólnie myślę, że fajnie byłoby też zrobić w jakimś takim innym miejscu, żeby e, dziewczyny mogły też e, pozwiedzać z nami od razu. Tak jak na przykład mam zdjęcia zrobione w Tajlandii, jeszcze mi się nie udało ich wrzucić.
Od razu vlog. Dzie- codzienny vlog z sesji zdjęciowej.
Nie, to ja już wiem, że tych codziennych vlogów nie jestem w stanie dodawać, bo jak byliśmy teraz w Hiszpanii, to mówię, dobra, będę codziennie wieczorem wrzucać vloga. Nie ma niestety takiej możliwości, <laughs> ale będę się starać i tak dużo nagrywać. No dobra, to my się z wami żegnamy, widzimy się pewnie już wkrótce. Pokażemy wam dzisiaj, czego robimy zdjęcia, jak robimy zdjęcia i jakie wybraliśmy lokalizacje. No i oczywiście pokażę wam tutaj to, to miejsce, gdzie jest ta włoska... To nie jest restaur- no, restauracja, bo to nie jest tylko pizzeria, bo e, tam jest naprawdę pięknie.
Restauracja.
Mateusz mówi, że dzisiaj ma być dwadzieścia stopni, póki co jest zimno, ale my już jesteśmy tutaj na miejscu. A, idziemy zrobić zdjęcia. A, zimno.
Piękny piach.
Tak, ale zobaczcie to miejsce, muszę wam pokazać. Zobaczcie, jak pięknie. To jest to miejsce, gdzie wymyśliłam sobie, że zrobię zdjęcia.
Takie palmy jak we Włoszech.
Ta koszula stała się dzisiaj moją ulubioną koszulą i dlatego przyjechałam zrobić jej zdjęcia, bo mi się tak niesamowicie podoba i wydaje mi się, że ta sceneria była do tego genialna. Teraz idziemy z Mateuszem po kolejną sukienkę i myślałam, żeby wybrać jakieś nowe miejsce, ale tak czuję ten klimat, że tą niebieską sukienkę też będę robić tutaj, więc chodźcie przebrać się ze mną. Już wam pokazuję, o której sukience mowa, chociaż Mateusz mam wątpliwości, bo mam dwie niebieskie, ale dobra, wrzucamy tą, bo ona będzie w naszych nowościach, o której mówiłam i ona chyba będzie tam fajnie wyglądać, tak bajkowo.
Cinderella.
Tak, dobra, to się przebieramy. To jest zestaw, o którym wam mówiłam dzisiaj rano, czyli mam niebieską opaskę, która będzie pasować do tej sukienki. Już ją zakładam. Do tego mam do kompletu torebkę i taki pasek, który sobie związujemy tutaj w talii. I idziemy. Masz aparat? Masz.
Zrobiliśmy zdjęcia już dwóch sukienek i właśnie Mateusz mówi, że zajęło nam to siedem minut.
siedem minut.
<laughs> To mamy dobry czas, bardzo dobry, czyli faktycznie to ja nie miałam racji, jak zwykle, i idzie nam nieźle. Teraz jedziemy szukać kolejnej lokalizacji. Co, Mati? Jedziemy dalej.
Dalej.
Tak, jedziemy szukać jakiegoś fajnego miejsca. Mam nadzieję, że te zdjęcia Wam się spodobają. Ja jestem głodna, mam kanapkę w torebce, ale nie mam pomadki, żeby poprawić makijaż, więc...
Jezu, a ja zapomniałem, że ja mam twoją opaskę na głowie.
Ale wyglądasz słodko. I koszulkę Laurelli.
Mam koszulkę, nawet mam zielone buty.
Ale idealnie, ale zobacz, ta koszulka idealnie się nadaje do lokalizacji, gdzie teraz byliśmy. Bardzo Wam dziękujemy, że mogliśmy zrobić u Was zdjęcia. Nie wiecie, <laughs> że je zrobiliśmy, ale dziękuję.
O Jezu, czekaj.
Słuchajcie, jesteśmy teraz... E... Gdzie my jesteśmy?
Eee, na ulicy w Poznaniu.
E... Jesteśmy na jakiejś ulicy w Poznaniu i będziemy robić zdjęcia tej sukienki. E, tutaj zobaczcie, ona ma takie marszczenie i możemy sobie to regulować. Ja sobie zrobiłam ultra seksowne wycięcie. Gdzieś tutaj są takie drzwi czarne i ja właśnie tutaj podążam na nie. E, mam nadzieję, że te zdjęcia wyjdą nam.
I możemy powiedzieć, że jest piękne słońce.
Ale zimno.
Ale zimno.
<laughs> Wciąż zimno.
<laughs>
O, o tych drzwiach mówiłam, Mateusz. Jak myślisz? Fajne?
Będą super wyglądać.
Dobra. Okej, zdjęcia mamy już prawie zrobione. Została nam jeszcze spódniczka i taka koszulka w serduszka. E, jak tylko zrobimy zdjęcia, to wracamy do pracowni. Pewnie dzisiaj jeszcze jakieś przymiarki będziemy mieli. E, i no i dużo. E, witajcie ponownie. Jak można zauważyć, ja już wróciłam do pracy. E, z pracy do pracy w sumie, <laughs> bo byłam na zdjęciach. Jestem ultra zmęczona, mam mało czasu, bo teraz wszyscy są na przerwie i powiedzieli, że już za moment chcą rozpocząć przymiarki, więc właściwie mam tylko chwilę na to, żeby też coś przekąsić. E, też mamy dzisiaj jakieś problemy do rozwiązania z jedną produkcją, więc e, och, z miłego dnia, pewnie teraz będzie troszkę bardziej intensywnie, <laughs> e, ale ze wszystkim sobie na pewno poradzimy. E, idę po te kanapki, które sobie rano zrobiłam. Nie były w lodówce, więc mam nadzieję, że nadal są.
To na razie tak.
Jak na nią szyta. No bo wiesz dlaczego?
Cały czas pracujemy, zobaczcie tutaj na tej czarnej sukience.
No bo on je dopasowuje tym sznurowaniem z tyłu.
Chcemy ją dopracować, żeby wyglądała naprawdę świetnie i troszkę czasu nam to zajmuje.
Ale że co? Że przyciągnięta, tak? No zobacz, cały No. Przeszedł na tą stronę. No to krojenie już jest też.
Robili wcześniej.
Mhm.
No, Pędzimy. Odebraliśmy już Leę ze szkoły. Tam biegnie z siostrą. I idziemy właśnie spełnić Lei marzenie. Ale Lea, musisz powiedzieć, jakie masz marzenie. Co chcesz, żebyśmy tobie kupili, bo to jest szaleństwo.
Wełenkę i jeszcze na palcach szyć. Szaliki i szkole sprzedawać.
O, bizneswoman! Już wczoraj coś robiłaś, prawda?
Tak.
O Jezu, nie da rady przejść tym wózkiem tutaj. Lea, to jest, to jest dalej, Lea. Czy przenieść? Już jesteśmy tutaj, Pasmanteria. Ale właśnie Marcin przeczytał, że płatność gotówką. Masz, Lea, jakąś gotówkę ze sobą? <laughs> Ja też nie mam.
Sprzedałem.
Hej. Jak się ma się bluzę?
Super jest, naprawdę, cieplutka, dziękuję.
Okazało się, że to w innym miejscu, więc musimy zejść tutaj po schodach.
Dzień dobry.
Wow, ale ładne.
Uuu.
Marzenie spełnione.
Ulala.
To dzisiaj będę miała szalik.
Patrz, będę coś takiego.
O rany, ale fajnie.
No tak, wiesz co? To jest też taki zestaw jeszcze kupiliśmy i konika będziemy mogli.
Ale mama, ja będę do szkoły robiła. Sprzedawać.
Musimy ramkę jeszcze raz kupić.
Tutaj, staruszką. Przyszliśmy jeszcze tutaj do piekarni. Idźmy do piekarni kupić jedzenie na jutrzejsze śniadanko i bagietkę na kolację. Okej. Nigdzie nie chcesz wchodzić, a do piekarni to od razu. Coś słodkiego?
No.
No dobra, to poproszę z tym białym makiem. Dobra. Lea, chcesz?
Bo
Będzie super. Proszę. <laughs>
A będę mogła nagrać. Mama, mama.
Tak.
Będzie mogła mnie nagrać, jak ja robię i później to pospieszysz?
No, musimy najpierw poczekać, aż tata zje.
Ale całkowicie.
<laughs> Czekamy. Chcę pokazać tutaj, co e, kupiła. Musimy czekać, bo oczywiście tata zajada pizzę, więc możesz mówić.
Więc mam taką y, wełniętkę z różnych kolorów.
Hej. Mam taką różową, taką różowo, brokatową, różową wełnką.
Ona jest brokatowa.
I mam coś takiego, ale tu była karteczka, ale chciałam poszyć, ale później pomyślałam, że mój tata szybko je i jak ja zdejmę kurtkę, jak ja zdejmę buty, więc... Tu mam takie coś, szydełko, a tutaj mam jeszcze takie, żeby mogłam to sobie wyszydełkować.
Szydełko. Fajne. Co będziesz dzisiaj robić z tego?
Ja dzisiaj będę musiała robić szaliki.
Naprawdę? O, ja ci dostanę jeden?
No, zrobię ci. A to jest z wszystkich kolorów?
Ze wszystkich.
Okej.
Wszystko, co mieliśmy zaplanowane, się udało. Byliśmy w Pasmanterii. E, kupiliśmy dla Lei cały zestaw włóczek. E, teraz dziewczynki są już w samochodzie, a my pędzimy do domu, ale dzisiaj świeci pięknie słońce. Nie? Czemu?
Jeden.
Jedna już jest.
I numer dwa.
Och, powrót do domu. Tata, prawdziwy siłacz.
A będą umiały rączkowe to. Mamy Pepe.
Jemy takie kanapeczki, które zrobiłyśmy, bagietki, bardzo szybkie. E, I tutaj jest potrzebny camembert, e, papryka, pomidory, oliwki, jeśli macie, do tego oliwa, miód, e, sól, pieprz, wszystkie przyprawy, które lubicie. I wkładacie sobie to do piekarnika na szesnaście siedemnaście minut, dwieście stopni. No i wtedy mamy takie pyszne kanapki. Jestem ciekawa, czy będą Tobie smakować. Jak myślisz? <laughs>